Siema, siema. Zapraszam Was na szybki wypadzik do parku z X R T-kiem naładowane pakiety. Poprawiłem lutowania zarówno pakietów, jak i kabli na reglu. I jestem ciekaw, czy będzie też występowała ta odcinka, czy nie, ale to bydle. Mam nadzieję, że te problemy z odcinką, o których mówiłem w ostatniej jeździe na śniegu, były spowodowane po prostu złymi lutami, które, których nie robiłem ja, ale po skończonej jeździe po prostu jeden z przewodów od y, konektora, od baterii odpadł. Także to mogło być, naprawdę mogło być to. I taką mam nadzieję. Widzę, że jest tylny wałek wygięty prawy. Widzicie? I to mocno. No. Poza tym jestem bardzo ciekaw, jak będzie orał X R T trawę na tych kołach. Ostra jazda jest. Czy ja mogę brake rate'a jeszcze nie? Mam na maksa. Przydałoby się troszkę więcej mu hamulca. Czekajcie, włączę sobie timer. Eee, celem tej jazdy jest tak naprawdę weryfikacja, jak e, fajnie ryje trawę na tych kołach J-Concepty Magmas. Mam dopiero jedną jazdę na nich na, na śniegu. A drugim celem jest sprawdzić, czy będzie ta odcinka. Co ja tu na O L X-a nie chcę wejść, tylko wejść chcę w zegar i chcę ustawić minutnik. Eee, ustawimy na spokojnie na piętnaście minut, na siedemnaście minut ustawię. Ok. Eee, żeby zrobić jakąś kontrolę. O, i będę szukał też. Ho, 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 ho. Dobrze wyrywa. A, aczkolwiek <laughs> no, dobrze ryje glebę. Eee, troszkę ten skrzywiony wałek, który teraz zauważyłem, mnie niepokoi. Więc trzeba go naprostować, ale mam nadzieję, że, że wytrwa. Jedną rzecz chcę sprawdzić. Failsafe'a. Czy jest ustawiony, bo jest.
Aha, tam widzę ekipę, bo jestem z rodzinką dzisiaj. Jest takie wyjście łączone. Na asfalcie jeszcze nie jeździłem na tych kołach. Pancza by trzeba mu podbić. Bo chyba mam za mało pancza, dlatego czasem nie mogę, nie mogę wyjść. Cześć, Zofcia. Ale jedziesz. <laughs> Grzeczny, grzeczny. Daję radę.
Musimy właśnie ten, ubrać, ubrać chłopaków, ale tam wieje na maksa, musimy gdzieś się schować, bo na maksa jest ultra zimno, normalnie jakby tak O Jezu, Jezu. Ale ci się tak wywaliło, jak te, jak te słupki tutaj. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. No właśnie tak. Zawracaj! Wyrknęła.
Wiecie?
No, wyjebała się zaraz ze schodami.
Ojej. No, można, można by popróbować jazdy na dwóch kołach, jakby wejść. Oj. Tak. Cześć. Ale jedziesz, ale super jedziesz. Gonię cię. <laughs> Ale jedziesz, super, zakręcasz, no. Ale szybko.
No chodźcie tam, podejdziemy.
Widzicie, tutaj wałek jest naprawdę, widać od razu, że jest wygięty. Chciałoby się, żeby chciałoby się, żeby serwo było jeszcze szybsze w tych dużych bestiach. X R tak naprawdę mało się wywraca, ale da się też go wywrócić. W sumie to bym chętnie wszedł na ustawienia, bo się okazało, że w Tekno mam G dwa, a nie dwa, G dwa S i nie połączyłem się przez Bluetooth, a tutaj może się uda, zobaczymy. I może sprawdzę te ustawienia. No, łączymy się, zobaczymy. Nie mam tutaj też Bluetootha. Myślałem, że G dwa i że będzie. I też chyba lipa. Ace Pro to kamerka, to nie. Eee. Trzeba będzie zrobić z karty. Widzę, patrzę. O, wow!
Ale jeździsz, Gajciu. Ale jeździsz dobrze. A w łapki ci nie jest za zimno? Mocno, nie? Okej.
A ja bym chciał zobaczyć, jak się gra.
Przetestujemy troszkę na asfalcie, ale trzeba być bardzo... Ależ to... Ależ to jest potwór. A baterię to wysysa przy tym.
E, na rower, że jak chcę się przewrócić rower, to ja się rozprostowałam, gnął rower, a potem znów, e, znów e, się je gibał.
A, gib, gibnął się i się wywaliłaś?
Tylko rusz. Nie.
Nie, aha.
Bo się rozprostowałam tak prosto, że je gibnął. Się je gibnął.
Łe, super, to piona. Zarąbiście. Ale fajnie, O, opanowałaś, tak?
To się raz fiknęłam z roweru.
<laughs> Raz fiknęłaś dzisiaj z roweru?
No bo e, tam był za mocny wiatr i spadłam.
Aha, ale co wtedy?
Napędziłam i, i nadal jak napędziłam, to nadal spadła, bo zrobiłam ostry zakręt.
Ale nic się nie stało. A, a tu tego ślimaczka jeździłaś? Można jechać ten ślimaczek, można jechać taką trasę po ślimaczku.
Nie, to za duży.
Aha, za duży, okej.
Sprawdzimy może. Nie spodziewam się przy tej temperaturze powietrza, żeby było tutaj jakoś gorąco pod maską. No ale powiem wam, że rozgrzałem go. Uj, no. No, dał się, dał się rozgrzać chłopak. To muszę pociaśnić na styka, na wtykach. Zobaczymy, ile po takim upalanku mamy baterii jeszcze. Minęło, odkąd odpaliłem timer, było na siedemnaście minut, czyli dwanaście minut upalania, minuta wcześniej, trzynaście minut jakieś upalania. Zobaczmy sobie, ile mamy napięcia jeszcze. Ile jeszcze zostało jadu w pakietach. Mamy storage. Jeszcze trochę można poupalać. Wziąłem ze sobą tym razem jakąś linkę, bo jak do parku poszliśmy i on by miał się gdzieś skończyć prąd, albo po prostu coś miałoby się skończyć, to też trzy osiemdziesiąt dwa, to nie chciałbym go, powiem wam, nosić. Także mam linkę, żeby go ewentualnie wziąć na hol. No ale dobrze, żeby chwilkę niech se pochodzi, bo powiem wam, że no, no to jest dobrze, żeby się schłodził. Rozgrzał się, ale jest bestia. <laughs> Te koła też, powiem wam, no dają radę. Naprawdę. Eee, nawet na asfalcie jest niezły, niezły fan. Gdzie dziewczyny? Tutaj. Dajesz, Gaja, Gaja, dajesz, dajesz. Uhuhu. Ani razu tutaj nie osiągnąłem maksymalnej, e, maksymalnej prędkości.
Ani razu nie osiągnąłem tutaj maksymalnej prędkości. Yy, idzie na koło na tym asfalcie. Wałek na razie się jeszcze trzyma. Trzeba będzie go wyklepać. Jutro jesteśmy wstępnie ustawieni z chłopakami. Może jutro przetestuję choppery, te drugie koła. Zobaczymy, bo dzisiaj już trochę przeorałem tymi. Tamte choppery, myślę, mogą być naprawdę fajnym tematem do... Sorry, do X R T K. Dobra bestia. Dobra bestia. To, co mi się w nim, powiedzmy, nie podoba, jeżeli chodzi o prowadzenie, bo to jest jedyna rzecz w zasadzie taka, to trochę ten przód tak wyjeżdża, przynajmniej tak jak mamy dyferki zalane. Nie, Gajcia? Mamy dyferki zalane?
Nie.
Nie? Jakoś tam są zalane. To tym przodem trochę wyjeżdża. X-Max jakoś bardziej chyba klei, trochę inaczej się zachowuje. Też no bardziej się przechyla i wtedy tak szuka tego gripa, nie? Córcia? <laughs> Podoba ci się ta buda? Ta karoseria? Co? O, to by się podoba, jakby była różowa, nie? To by się podobała. O, ale gazu dajesz! Cioch!
A tam stali na czymś ciepłym do picia, bo strasznie Barbara mi się zmarzła.
Okej.
Ale Gaja już też widzę, że cała czerwona. Chodźcie tam trochę w krzaczki.
No. Dobrze, dobrze, idziemy. Troszkę mogę... Tak.
Chodźcie tam, Gaju,
Co?
Buda już tu widzę dostała. Tutaj trochę z tyłu. O, tych szlifów po asfalcie. Fajnie, że można spokojnie go postawić z powrotem. Myślę, z małym obciążeniem dla dyfrów. Te koła mają tyle mm, masy, że one jak, jak rotują, to no, mogę zwiększyć jeszcze. Co? Co się dzieje?
Ja bym się spotkać z tobą.
Dobrze. No to chodź, zejdziemy tylko tam, żeby mniej wiało. Dobra, kończę nagrywkę. W miarę pokazałem, jak to lata. Trzymajcie się, muszę opanować sytuację.